W niedzielę wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski poinformował o poważnym cyberataku na szpital MSWiA w Krakowie. Incydent wymusił pilne działania służb bezpieczeństwa, które wdrożyły procedury awaryjne w celu ochrony danych pacjentów. Cybereksperci analizują ślady sprawców, a władze monitorują sytuację. W spokojny, choć nieco chmurny niedzielny poranek do mediów dotarła wiadomość, która wywołała niemałe zaniepokojenie zarówno wśród ekspertów, jak i szeroko rozumianej opinii publicznej. Wicepremier pełniący funkcję ministra cyfryzacji, Krzysztof Gawkowski, ogłosił ważny komunikat, w którym poinformował o incydencie wymagającym natychmiastowej i zdecydowanej reakcji ze strony odpowiednich służb. Państwowe instytucje dbające o bezpieczeństwo natychmiast rozpoczęły działania mające na celu opanowanie sytuacji i zapobiegnięcie dalszym zagrożeniom. Zaraz po wykryciu cyberataku, który miał miejsce w krakowskim szpitalu, wdrożono procedury awaryjne zaprojektowane, aby zapewnić ochronę zarówno infrastruktury, jak i wrażliwych danych pacjentów. Do akcji wkroczyły specjalistyczne jednostki zajmujące się cyberbezpieczeństwem, w tym CERT Polska, Centrum e-Zdrowie oraz Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości. Ich działania były skoncentrowane na dokładnej analizie wszystkich pozostawionych śladów po sprawcach oraz ustaleniu sposobu, w jaki doszło do naruszenia systemów komputerowych szpitala. Choć władze zapewniają, że placówka działa w trybie awaryjnym i bezpieczeństwo pacjentów nie jest zagrożone, eksperci biją na alarm, ostrzegając, że cyberatak na placówkę medyczną to sprawa o poważnym charakterze. Może to prowadzić do zakłóceń pracy sprzętu, które są krytyczne dla pacjentów, a także niebezpieczeństwa związanego z potencjalnym wyciekiem danych medycznych. Minister Krzysztof Gawkowski w oficjalnym oświadczeniu starał się uspokoić społeczeństwo, zaznaczając, że sytuacja została opanowana na tyle, że udało się uniknąć najbardziej negatywnych scenariuszy. Niemniej jednak, minister ostrzegł, że odpowiednie służby prowadzą intensywne i kompleksowe działania operacyjne w celu zidentyfikowania i ujęcia sprawców ataku oraz ustalenia źródła, z którego pochodził atak. Nie wykluczył także, że incydent w Krakowie może być częścią większej, zorganizowanej akcji wymierzonej w kluczowe instytucje publiczne, co powoduje konieczność zwiększenia środków ostrożności. W obliczu nasilających się niebezpieczeństw związanych z atakami w cyberprzestrzeni rząd zapowiada podjęcie zdecydowanych działań w kierunku wzmocnienia systemów ochrony oraz wprowadzenia nowych przepisów prawnych, które będą służyły zabezpieczeniu kluczowej infrastruktury, ze szczególnym uwzględnieniem sektora medycznego. Sytuacja staje się coraz bardziej wymagająca, a nowe inicjatywy mają na celu przeciwdziałanie zagrożeniom, które mogą dotknąć nasze życie codzienne. Wielu Polaków spotyka się obecnie z kontrolami, które mają na celu zabezpieczenie pewnych kwestii. Proces ten dopiero nabiera tempa, a jego konsekwencje mogą okazać się bardzo poważne.
Szpital Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w Krakowie stał się niedawno celem ataku wrogów cyberprzestrzeni, którzy próbowali zakłócić jego pracę. Na szczęście, dzięki wprowadzeniu odpowiednich procedur kryzysowych, bezpieczeństwo pacjentów nie zostało zagrożone. Organizacje zajmujące się cyberbezpieczeństwem, takie jak CERT Polska, Centrum e-Zdrowie, a także Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości, były na miejscu, aby szybko reagować na zagrożenie. Chociaż udało się zapobiec większym szkodom, szpital jest nadal w trybie awaryjnym, a eksperci nieustannie pracują nad przywróceniem pełnej sprawności systemów informatycznych. Jako instytucja o istotnym znaczeniu strategicznym, nadal znajduje się pod ścisłym nadzorem służb państwowych. Przeprowadzana jest szczegółowa analiza wszelkich potencjalnych słabości w systemie oraz oceniany jest wpływ, jaki mógł mieć ten incydent. Ponadto rządowe agencje z zakresu cyberbezpieczeństwa prowadzą dogłębne śledztwo, które ma na celu zidentyfikowanie sprawców oraz zrozumienie sposobu działania użytego mechanizmu ataku. Eksperci z branży przestrzegają, że ten incydent jest jasnym sygnałem wskazującym na rosnące zagrożenie, przed jakim staje sektor publiczny. Kładzenie nacisku na ciągłe monitorowanie systemów krytycznych jest niezbędne, aby zapobiec podobnym sytuacjom w przyszłości, które mogłyby mieć druzgocące skutki. Sytuacja ta obnaża potrzebę stałej czujności i dynamicznego reagowania w świecie zdominowanym przez technologię.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.